Witam serdecznie wszystkich widzów, czytelników portalu shownews.pl, a ze mną kobieta, która jak się urodziła, to zaczęła tańczyć. Od razu rytmicznie, na 4, na 3, do wyboru, do koloru. Edyta Herbuś, witam ciebie serdecznie.
Witam, witam, jestem.
Czyli dobrze, w takim razie już pierwsze śliwki robaczywki mamy za sobą. Twoja twarz brzmi znajomo. Duże wyzwanie. Zawsze prowadząca, zawsze tancerka, teraz wokalistka, piosenkarka.
No nie, no słuchaj. <laughs> Zawsze tancerka, od jakiegoś czasu aktorka, teraz otwieram się na nowe. Może tak.
Otwierasz się na nowe, ale ja pamiętam, jak byłem trochę młodszy, ja pamiętam, że ty występowałaś w programie Jak oni śpiewają.
Tak. Też to pamiętam.
Hartowali cię tam mocno, nie miałaś lekko.
Oj nie, to no, myślę, że jakąś taką traumą to zostało gdzieś tam z tyłu głowy. Ale jestem świeżo po obejrzeniu mojego występu w Twoja twarz brzmi znajomo i tak jak się denerwowałam przed tym występem, to były ogromne emocje, tak teraz zeszło mi ciśnienie i stres i naprawdę jestem dumna, że tego dokonałam.
Czyli te opinie przepracowałaś i weszłaś z nową energią, twoja twarz brzmi znajomo.
Jakie opinie?
Te opinie negatywne z tamtego programu.
Kotuś, to było 18 lat temu.
A wiesz, że niektórzy jeszcze to pamiętają i to jest straszne?
<laughs> A nie spotkaliśmy się tutaj w sprawie innego programu?
Tak, twoja twarz brzmi znajomo.
Właśnie.
Dobrze, to w takim razie...
Przywołuję pana do porządku, panie prowadzący.
Patrz, jak to jest, zobacz, jakim się gość trafił.
Jakiś konkret.
No właśnie, no to w takim razie konkret.
<laughs> Tak. Widziałeś występ? No i co myślisz?
Widziałem występ Close Your Eyes i cały czas rozwijasz się.
To prawda.
Rozwijasz się dobrze, ja już nie mogę się doczekać kolejnych występów.
Powiem ci, że ja też, chociaż wiesz, to jest naprawdę takie fajne déjà vu, które po raz pierwszy mam okazję przeżyć w tym kontekście, bo zazwyczaj te programy rozrywkowe, w których brałam udział, były na żywo. Od razu można było z feedbackiem publiczności obcować i widzieć reakcję. Myśmy nagrali już cały program, a widzowie dopiero za 2 dni zobaczą, więc my widzimy dzisiaj po raz pierwszy efekty naszej pracy. To była wielka ekscytacja.
I jesteś z nich zadowolona.
Serce mi waliło tak, że bałam się, że ucieknę, a teraz spokój przyszedł, więc chyba nieźle, a ja jestem w stosunku do siebie zawsze, byłam dotychczas bardzo krytyczna, więc z dużą czułością i takim spokojem teraz mogę stwierdzić, że naprawdę ta praca, którą włożyłam, przyniosła efekty.
I kogo byś chciałabyś najbardziej zinterpretować? Bo wiem, że już wszystkie odcinki są nagrane i czy się spełniło marzenie?
Tak. Nie.
Nie. A kogo byś chciała, załóżmy?
Nie. Ja kochałam muzykę i taniec Michaela Jacksona od dziecka. Jeśli miałabym powiedzieć o takiej gwieździe, która była moją wymarzoną, ukochaną, to właśnie Michael Jackson. Dzisiaj zasady tego programu by mi na to nie pozwoliły.
Ja i byś zrobiła moonwalk?
No wiadomo.
Ale czad, słuchaj, a w jakiej piosence Michaela Jacksona?
Wiesz co, on jest mi w ogóle bliski, tak jak mówię, od dziecka, a później jak jeszcze razem wygraliśmy Eurowizję, <laughs> to bo do jego muzyki z Marcinem Mroczkiem tańczyliśmy choreografię i to zwycięstwo też czuję, że ta jego energia też w tym wszystkim była.
Pamiętasz, jaki był utwór Wejdę w słowo?
Tak, Black or White.
O, to super utwór.
I czaczy fragment do tego tańczyliśmy, ale jeszcze dwa fragmenty innych, ale wszystkie utwory Michaela są po prostu szalone.
Ale wyobraźmy sobie ciebie w takiej scenerii Michaela Jacksona z tym takim kapeluszem, Tak, starczy mi wyobraźni.
No, starczy ci wyobraźni?
Ja myślę, że Edyta Herbuś jako Michael Jackson, jak będzie jakaś taka edycja Twoja twarz mi znają 23, to mi się z Jordanem kojarzy i tu akurat Michael, ale Jackson. Widziałbym to.
No,
Produkcja, jeżeli to słyszycie, Edyta Herbuś, Michael Jackson.
zasady dzisiaj na to nie pozwalają.
Aj, tam następnym razem zasady są po to, żeby je łamać. Powiedz mi, jak tak przeglądam twoje media społecznościowe, nowa droga życiowa, w głąb siebie, spokój, medytacja.
Mhm. To jest fajny kontrast do tego silnie przebodźcowanego świata medialnego. To jak często jestem w podróży, to jak często jestem na scenach teatralnych w całej Polsce, czy teraz w serialu nowym, no to są bardzo... Moja praca wymaga bardzo dużego wydatku, wiesz, energetycznego, wysiłku, koncentracji. I później odreagowanie najlepiej przynosi mi przyroda, wizyta u babci, <laughs> moje psiaki, przytulanie, no i medytacja.
Poczekaj, ty pochodzisz z Kielc?
Kielc, Góry Świętokrzyskie.
Kadzielnia, mi się kojarzy Kadzielnia.
Bardzo pięknie ci się kojarzy, tak.
Pięknie. Wiesz, centrum miasta, Kadzielnia, w ogóle pomnik przyrody.
Cudownie, to jest pierwsza scena, na której miałam okazję występować, jak byłam dzieciakiem, więc jestem scyzorykiem i
Czyli jesteś scyzorykiem. Kibicujesz Koronie Kielce, czy nie?
słuchaj, ja przede wszystkim bardzo mocno utożsamiam się z korzeniami, z tą ziemią, z tym, że ja tam miałam mój początek, moje dzieciństwo, że tam rozpoczęłam życie, więc to jest dla mnie...
I tańczyłaś hip-hop pewnie.
<laughs> Nie, nie.
Nie, bo mi się właśnie to bardzo Kielce wypuściło wielu zdolnych breakdancerów, więc trochę zmienimy temat.
Też w ogóle bardzo wiele zdolnych osób z Kielc pochodzi, więc tam dobre geny <laughs> w tej ziemi, w tej wodzie.
Wow, ale wiesz co, zauważyłem jedną rzecz, trend na TikToku.
Tak.
O co chodzi z tymi maskotkami Labubu? Ty rozumiesz? Bo wszyscy mówią maskotki, kupują maskotki.
Nie. Ja jestem trochę mało TikTokowa, wiesz, więc tego ci nie będę wyjaśnić.
Jesteś mało TikTokowa? Dobrze, w takim razie, bo ja już powiedziałem o Koronie Kielce. Ty oglądasz piłkę nożną, interesujesz się piłką nożną?
Wiesz co, przy dużych mistrzostwach, gdzie, wiesz, nasza reprezentacja, no, wiesz, nasza reprezentacja potrzebuje naszego wsparcia, zasiadam i kibicuję i trzymam kciuki.
Czyli układ choreograficzny dla trenera nowego Jana Urbana i dla piłkarzy. O, załóżmy, wyobraź sobie, że jestem Cezarym Kuleszą i mówię: Edytka, weź jakiś układ choreograficzny dla chłopaków po zwycięstwie.
Dobra, to jeśli będzie taka propozycja, spotkam się z nimi bardzo chętnie i wiesz, ja jestem takim choreografem, który bardzo dużo też bierze z Z ludzi, z którymi pracuję, więc musiałabym się spotkać na żywo i byśmy stworzyli coś super, tak organicznie i im pasującego.
Ale ty taki... Ale ty masz taki układ bardzo latynoamerykański, zauważyłem po takich ruchach. Ja tylko pamiętam bachatę.
<laughs>
Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery.
Bachata też super.
Właśnie, to czasami piłkarska joga bonito. Dobrze, na koniec typujemy wynik Polska-Holandia.
2-1 dla Polaków.
Wow, patriotka. A Polska-Finlandia.
Zawsze. 3-1 dla Polaków.
Dobrze, mam nadzieję, że typy się spełnią i Edyta zdobędzie jak największą liczbę punktów w programie Twoja twarz brzmi znajomo, to jest 22 edycja. U niej się dużo dzieje. Jest spokój, jest medytacja, są projekty, są seriale. Żyć, nie umierać.
Jest dobrze.
I jury korzysta z życia, jury taneczne, no cóż.
Oczywiście, żyć, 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 zawsze żyć.
A załóżmy, ostatnie pytanie.
Tak.
Ja na przykład nie umiem tańczyć. Co zrobić, żebym umiał tańczyć? Każdy może tańczyć?
Każdy może jakoś tańczyć.
Jakoś.
Bo czym jest taniec? Taniec jest przepuszczaniem muzyki przez swoje ciało i pozwoleniem na to, żeby ciało reagowało na te wibracje.
Ruchem. Patrzcie, ja też.
Więc możemy zacząć od choreografii, a możemy zacząć od tego, że po prostu słuchasz muzyki i pozwalasz i puszczasz kontrolę nad ciałem i ono po prostu wibruje, reaguje.
A, i tak sobie będziemy, i tak będziemy sobie wibrować. Dobrze.
Możesz.
Wibracje były w trakcie tej rozmowy. Nie raz, nie dwa.
Dobre, pozytywne.
Właśnie, pozytywne wibracje oby częściej.
Zawsze.
Zawsze, na zawsze. Do przodu. To jest najważniejsze. Pamiętajcie, korzystajcie z życia. Edyta Herbuś. Dziękuję za rozmowę.
Wszystkiego dobrego dla Was.
Do zobaczenia. Hej.